No. Trzy, dwa, jeden.
Jebana, kurwa, pierdolona. O, cześć Suzy. E, lodówka się zacięła, się otworzyć nie chce.
Siema. Hmm.
Y, Co tam u ciebie słychać?
A powiem ci, że nawet jakoś okej. Jakoś udaje mi się z Turką porozumiewać, porozumiewać w końcu. Po tylu latach.
A jak tam sprawy lecą?
No, jest w porządku, w sensie ugadujemy deale tam z Vespucci, coś tam z Vagosami i tak jak ostatnio byliśmy. No, coś się dzieje, nie? Mam nadzieję, że coś z tego dobrego będzie. A co tam u ciebie słychać, bo tutaj, wiesz, po ostatnim to dużo się działo.
Em, powiem ci tak, jako już y, zmieniliśmy właściciela tego strip clubu, e, to są pewne komplikacje, mianowicie akces na alkohol. E, z tym jest problem.
Koncesja na alkohol, to?
Ta, ta, ta. No, no że że dostęp do alkoholu e, jest utrudniony, gdyż iż ponieważ e, no byłem u ten, u prawnika, nie?
No.
Tylko skurwesyn no wziął mi kurwa to odrzucił. Najchętniej to wtedy już w tamtym momencie mu przykurwił, zwłaszcza że wygląda jak typowy kurwa Jasiu. No nie lubię takich gości, nie?
No.
No, no powiedział mi wprost w, w twarz, powiedział nie i żebym sobie sz- poszedł szybko.
Hmm.
Jedyne co mnie powstrzymało to to, że miał klientów jeszcze paru, ale
Ty, a byłeś... Właśnie. Ty byłeś wtedy tak ubrany, jak z nim gadałeś, czy nie?
no jak inaczej miałem być ubrany?
No tak, że... Kurwa, to może być problem. Yy, no bo chcemy, no to w sumie można byłoby zrobić tak, że jakoś spróbować wybawić, byście mu, byś wziął baseballa, najebałbyś mu i i ten.
Ja jestem za.
No, tylko że ci cię kurwa nie pozna po tej twoim ubiorze takim samym, co?
Znaczy nie, no bo wtedy miałem trochę poplamioną tą koszulkę, to ja nie wiem, to może to, to, może to było to.
No nie wiem. Dobra, yy, słuchaj, możemy to załatwić. Weź yy, baseballa, żeby go nie zajebać i kominiarkę.
Spoko. Mhm.
Auto już tam czeka i możemy lecieć. No.
Dobra. Czekaj. O, mam.
No, dobra. A. Kurwa, L E D znów zaczyna. Co się dzieje ostatnimi czasy? Leje, kurwa i leje.
Ja nie wiem.
Dobra.
Dobra, a gdzie, gdzie jedziemy teraz?
Są... Wy, wywabię go może. No.
A. A zadzwonię do tego. Dryn, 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 dryn. Dryn, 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 dryn. Dryn, dryn.
Dzień dobry, biuro adwokackie.
Dzień dobry, z, z... Magdalena Magda Madzia. Yy, chciałabym się umówić na wizytę z panem prawnikiem. Tak jak najszybciej jak się da.
Ym, Dobrze. Najbliższy termin będzie jutro, ponieważ ja akurat załatwiam sprawę na komisariacie. Więc niestety nie możemy się spotkać, ale jutro o godzinie dwunastej u mnie w biurze pasuje panu, pani?
Tak, tak, jak najbardziej. Będę, będę jutro.
No to świetnie.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
No i nie, nie.
No, jedziemy na komisariat. Na ten.
Dryn, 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 dryn.
Kurwa, no. No Frank, no, co tam?
Yy, słuchaj, jest problem, w sensie problem. Yy, Józek znalazł tam jakiegoś mechanika yy, niedaleko burdelu.
No.
Ale chuj wie co tam jest, nie mogą się kurwa dogadać. Weź tam pojedź i ogarnij tego mechanika.
No dobra, akurat mieliśmy koncesję na alkohol załatwić, bo są problemy i czy, a, chcemy adwokata najebać. No ale...
No to z Józkiem pojedziesz.
No w sumie nadaje się do tego. Dobra, załatwię to. Cześć. Dobra, sorry, musimy podjechać.
Mhm. A gdzie jedziemy?
No tutaj do takiego tego. Tu już mieliśmy ugadany komis. Znasz?
Eee, a jak się nazywa właściciel?
Jest jakiś kurwa... Nie wiem, nie wiem, czekaj. Nie wiem, kurwa. Za, z- zapytamy. Nie, nie powiedział mi Frank.
Mhm. Okej.
O, auto Józka. Znaczy nasze auto, tylko Józek jeździ.
Co ty pierdolisz, kurwa? Mówię ci, jak masz skrzynię manualną, to masz tysiąc złotych wymiana. A jak masz automata, to trzy tysiące musisz cały kurwa rozrząd wymienić, człowieku. Łańcuch rozjebany, kurwa,
Ty!
No ale co ty
na pasku wszystko się
Suzy!
pierdolisz, kurwa?
pierdoli.
Suzy, tego to ja znam.
No, ja ci pierdolę, kurwa.
Jak on miał?
Yy, mo, przy, panowie, cisz, cisza.
No ty coś pierdolisz, kurwa. O, o, cześć.
Wrócimy do tej rozmowy, wrócimy do tej rozmowy.
Dobra.
Dzień, dzień dobry, pan.
Cześć.
Siema Józek.
Cześć, cześć, Wiktor, cześć, cześć, cześć.
Yy,
No my, my się, my się znamy.
Um,
Jak, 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 jak pan miał jeszcze raz?
Geniek, kurwa.
Gieniek, Gieniek.
Razem się wychowywaliśmy, chuju jebany.
Wie- Wiedziałem, że coś na B, wiedziałem, że coś na B.
Nie, kurwa. Zawsze byłeś taki z polskiego.
mm, yy, ja jestem, powiedzmy, wyższa szczeblem od tego pana tutaj, co nie wie, jaka skrzynia jest lepsza i ile wymiana kosztuje.
No, kurwa, debil, no to debil, no co ja poradzę, no.
Pierdol. No sam kurwa nie wiesz co jak, kurwa, po przejściach i...
Tak, kurwa, nie wiem, automat trzy tysiące z
Dobra, panowie,
E,
rozrządem, kurwa.
panowie.
spo, spokój, spokój, spokój. E, Powiedz mi, Wiktor, czy pan Gieniek, tak, dobrze mówię?
No jasne, no.
Tak, pan
Jest, jest yy, osobą zaufaną i można mu powierzyć takie niecodzienne sprawy.
Kurwa, Suzy, ty pytasz, czy ty wiesz, to jest kurwa najlepszy mechanik w okolicy. Jak ja mu dałem samochód, to on mi go tak przerobił, że ja myślałem, że on nówkę sztukę mi sprowadził.
Panie Gienku, jak panu idą interesy?
Lepiej by zły. O kurwa, ale pobiegłem. Przepraszam. Ja tak mam czasem, A D H D się odbyła. No i lepiej by zły, jakby te kurwa frajer się nie wtykał nosa w nie swoje sprawy. Chuja tam umiesz, to się kurwa nie odzywaj.
Tam chuja umiesz, kurwa, jak chcesz, to ja ci zaraz mogę znaleźć jakąś kurwa skrzynię.
Dobra, dobra. Zamknąć się, albo Józek, kurwa, zaraz pojedziesz na Mały Seul. Ryj.
No, no, ale ta, tak to fajnie, no. No w sensie fajnie, no. No kurwa, no gówno robię, no. Wymieniam tylko reflektory panienkom, kurwa, albo koło zmieniam, bo wkręt wjechał, jak jechali na złomowisko, no. No co poradzę, no.
Czyli w skrócie od pierwszego do pierwszego.
No tym. No, można tak powiedzieć w sumie, no. Można tak powiedzieć, kurwa. No.
Dobra. Yy, tak, jakby to powiedzieć, ująć. Yy.
Przepraszam. Na manualną wymianę bym miał, ale na automata już nie, bo trzy tysiące, kurwa, no.
Aha. Dobra, rozumiem. Yy, sytuacja wygląda tak. Nasza mała orga- organizacja Małe Seul miałaby dla pana propozycję i wysoko sytuowaną pracę z dużymi zarobkami. Czy jest pan wstępnie zainteresowany?
Mm, a będę mógł robić coś bardziej zaawansowanego niż reflektor?
No, żeby pan się nie zdziwił, jakie tu będzie pan rzeczy robił, jeżeli pan tylko wyrazi chęć. Mamy ogólnie...
Ja kończyłem podstawówkę, a nie geografię. Proszę mi powiedzieć tak czy nie. Ja potrzebuję prostej odpowiedzi.
Tak.
No i kurwa o to chodzi. Gdzie, co, jak mam w ręce włożyć, tak?
Przyślemy panu... Ogólnie tak, pan już jest prywatnym tutaj przedsiębiorcą i nie przyjmuje pan nikogo oprócz od nas ludzi, tak? I podmiotów z nami związanymi. Żadnych cywilnych tutaj pojazdów, klientów nie chcę widzieć. To ma być teren w stu procentach dla nas przeznaczony, jasne?
Mm, no dobra, w sumie chyba, no kurwa, no nie wiem, no, no kurwa, no.
Chcemy tutaj składować po pierwsze pojazdy z bronią, montować broń na pojazdy, też samą broń tutaj przechowywać w pana magazynach, jak i przygotowywać auta do przemytu. Jakieś narkotyki w oponach, gdzieś yy, w tych fotelach coś. Ma, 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 ma pan to ogarnąć.
No, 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 mi wystarczy, ja z chłopakami jak w Meksyku cośmy robili, kurwa, takie pierdolenie, żeby karabin przykręcić na pakiet, kurwa, cały dzień jebania i jeszcze dłużej. No ja załatwię chłopaku, kurwa, tu umiem wszystko, kurwa, umiem wszystko, kurwa, no co mogę powiedzieć.
No, więc tak, tutaj panu przekazuję komórkę, z którą będzie pan się kontaktować, tylko
Ale mam łapy ujebane, połóż mi tam na stole, co weź, bo...
Dobra, ma pan tutaj tylko kilka numerów do nas. Do mnie, do Józka, do Wiktora, do takiego Franka.
Konspiracja, kurwa.
Yy, I będzie się pan z nami tu kontaktować. My będziemy czasami do pana przyjeżdżać, sprawdzać, co jest pięć. Radzę nas nie wychujać, bo może być ciężko, nie? Ale jeżeli Wiktor mówi,
Suzy, no gdzie, gdzie Gieniek by nas wychujał?
że, że jesteś
Zaufany człowiek.
No, no, to tylko panie, ja mam więcej wiosen niż pani obiadów.
zaufany, to
Załatwimy.
dobra. Yy, my zbieramy dupę w troki, bo mamy zadanie jeszcze do wykonania, a niedługo przyślemy do pana ludzi razem z rzeczami, z pojazdami. Ogólnie wszystko panu opłacimy, tak że będzie pan sobie na spokojnie mógł żyć. Jeszcze panu w kurwa zostanie. Wszystkie rzeczy będziemy panu załatwiać, narzędzia, nie narzędzia, smary, T P i tak dalej. Co pan będzie tego chciał. Dobra. Yy, no to my już lecimy. Mam nadzieję, że to będzie owocna współpraca. A panów już zapraszam do wyjścia.
A, jeszcze jedna rzecz, Gieniu, bo ten, bo mi coś tam w samochodzie szwankuje, to ja do ciebie później wpadnę, git?
Chodź tu, Józek.
Oba no. Oba, oba.
Dobra.
Poczekaj, poczekaj, bo tam pada, kurwa. Yy, słuchajcie. Yy, chodź, chodź, chodź. Yy, ogólnie Wik- Wiktor chce koncesję na alkohol załatwić, ale prawnik mu odmówił, kurwa, i trzeba byłoby go nastraszyć.
Aceton.
No.
Yy, mam pomysł.
Dałoby się.
No to kurwa, dobrze, że to teraz wyszło, bo to jest...
Yy, zadzwoni zadzwoniłam do niego i jak się okazuje, on jest tutaj w komisariacie policji blisko. Jak będzie wychodzić, weźcie, dam ci Józek baseballa, dam ci też tego, yy, kominiarkę, weźmiecie go, nastraszycie, przypierdolicie mu z dwa razy, auto mu rozjebcie, yy, żeby się kurwa zgodził. Ma to, ma to, ma się zgodzić. Napi- powiedzcie mu, że to jest kurwa pierwsze ostrzeżenie, za drugim, jeżeli coś spierdolę się wygada, to go kurwa zajebiemy, okej?
Dobra.
Yy, ja będę stała sobie ze snajperką. Nieważne, nie, nie pytajcie, snajperka już którymś tam...
Lornetką raczej.
Nie, ze snajperką, my ją wykorzystywaliśmy już. To jest wiatrówka, kurwa, no, tylko z dużą lunetą, nie? Eee, na dachu i będę patrzeć na to z daleka, jasne? Podrzucę was pod miejsce.
Dobra. Mhm.
Eee, oni tam bodajże mają dla klientów parking taki piętrowy, to pewnie tam zaparkował. Poznacie go, no kurwa, wygląda jak każdy urzędas, wiecie jak jest. Zapytajcie, pogadajcie z nim najpierw, zapytajcie, czy jest prawnikiem, czy tam yy, za, masz, że ma załatwić koncesję na alkohol, jak się nie zgodzi, to zacznijcie go napierdalać, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Skończycie, skończycie go napierdalać, to wychodzicie tym samym wejściem, co wchodziliście i was zgarniam, jasne?
Mhm.
Dobra, dawać. To sobie kominiarki już pozakładajcie.
Mhm.
Pierdolę, mam jakiś se- sezon po prostu burz, kurwa.
A kurwa.
Załóż sobie tą kominiarkę, nie?
Już, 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 już. Tylko nie chcę, żeby się zamoczyła totalnie.
A zapierdalaj.
O, kurwa.
A macie baseballki? Masz tutaj Józek z tyłu. Tam y, pod moim siedzeniem masz.
No, czekaj. <clears throat> Dobra, wyciągłem.
Po auto sobie później cię podrzucę.
Spoko.
Kurwa, jak wyjechałem. Jak wyjechał mi. A to w sumie ja. Pierwszeństwo. Kurwa, jaki tu...
Tylko, tylko z tymi...
No i chuj. Weź, weź się, ogarnij mi Józek ten nową maskę i reflektor.
No, można się ogarnąć. Tylko tam z tym mechanikiem to może być ciężko, jak się nim zainteresują, kurwa, że nie przyjmuje innych.
Kurwa, pa, pościg policyjny.
Spokojnie zrobimy tak, że się nie zainteresują.
Trochę chujowy ten pościg policyjny. Nie, czekaj, co on robi? Ja nie będę łamać prawa, kurwa, przy policji, nie jesteśmy u siebie.
On wymusić tylko chciał, kurwa.
Ha, i nagle zgasi.
A.
Dobra, wysiadajcie. Gdzieś tam.
Mhm.
Nie wiem, no będziecie widzieć, jak będzie wchodzić. Bo tam jest wejście od schodów. Dobra. O kurwa. Czego się nie robi dla sprawy. Hmm. To w sumie będzie dobre miejsce chyba. Tylko gdzie tu wejść, kurwa? Cześć, tu z tyłu. Dobra. Znaleźć teraz miejsce tylko. Chyba tu. Ach. Kurwa, wejść tutaj. O, ledwo, dobra. Stąd powinno być wszystko widoczne odpowiednio. No, dobra. Czekamy na rozwój sytuacji. Czy jest nasz pan prawnik gdzieś tu będzie wychodzić za chwilę? Gdzieś nic nie widzę. Hmm. O, jest, kurwa. Typowy prawnik. Cipa w garniturze.
Hmm. Gdzie on kurwa jest? O, dobra.
Przepraszam, przy pana, przy pana. Ja mam do pana pytanie. Przepraszam za tą maskę na ten na twarzy, powie pan COVID. Zimno trochę dzisiaj, deszcz padał, takie tam. E, mamy do pana parę pytań. Mianowicie, czy jest pan prawnikiem?
Tak.
Okej, i jako prawnik może pan załatwić y, koncesję na alkohol, tak?
Mm, no, w teorii. Ale no.
Okej. Józek.
Naprawdę pan nie, nie, nie poszukuję problemów.
Mhm.
Dobra, to skoro nie szukasz problemów, to słuchaj. Masz ogarnąć, nie? Tą koncesję dla kurwa naszego lokalu. Zrozumiałe?
Po pierwsze nie mam pojęcia jakiego lokalu. lokalu.
Dobra, słuchaj, nie zgrywaj chojraka.
To, to po drugie. Po drugie, jestem urzędnikiem państwowym. Czy pan sobie myśli, że boję się napastnika z kijem? Tu
<laughs> Oj kurwa, żebyś, żebyś się tylko naszej dwójki musiał obawiać, to hopie.
Myślę, że pan się boi. Dobra, słuchaj. Krótka piłka. Załatwiasz nam koncesję, a my cię nie sklepiemy, okej?
nadal nie mam pojęcia, dla kogo mam załatwić koncesję. Pana.
Dobra, może prościej.
Ty w sumie racja, tego nie powiedzieliśmy.
Koncesja. Cicho. Dobra, słuchaj, szybka sprawa. Koncesja dla yy, tego, z klubu ze striptizem, nie?
Mm, no, ta, ale to jest ciężka sprawa. Tam ostatnio były jakieś kurwa strzelaniny, jakieś, jakiś zamach w ogóle.
Ale chuj z tym!
Słuchaj.
To, to jest, to jest kurwa ciężka sprawa, to...
Chuj z tym, ma być koncesja, chcę ją widzieć, kurwa, za jakieś, nie wiem, za dwa dni co najmniej.
Nie no, co ty. Do jutra ma czas.
Kurwa, chuj wie, jak tam u nich urzędy działają.
Słuchaj, jeśli do jutra nie załatwisz, to z- załatwimy ciebie i całą twoją rodzinę, rozumiesz?
To, to nie jest takie proste, proszę pana, no.
Proste, to ty za chwilę będziesz mieć wszystkie kości.
Ale nie, nie musimy od razu przechodzić do aktów przemocy, pana. Y
Dobra, załatwiaj mi tę koncesję na tej...
Ile oni się będą z nim kurwa jeszcze gadać, no?
no, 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 ja nie mam takiej, takiej możliwości, no.
Po chuj oni wzięli te baseballe, kurwa, no.
Dobra, kurwa.
Kurwa.
O kurwa, bo zajebał.
Załatwiaj koncesję.
Kurwa, pana, jedynka mi się rusza.
Słuchaj, zaraz ci wszystkie mogą się ruszać.
A ja mam jeszcze kolejne pytanko, ten samochód to on nowy jest?
No, ładnie zdrowo.
O kurwa, o.
O, zajebał. O kurwa. Patrz jak długi, kurwa.
Kurwa. Rozumiesz? Koncesja ma być kurwa na jutro.
Że oni go kurwa nie zabili tam. Dobra. Najebali auto. Dobra no. Dobra, spierdalają. No to w takim razie hyc, hyc kurwa. O. Oby to jakieś kurwa pozytywne. O kurwa! Pierdolę, jaki przewrót w przód.
Kurwa, gdzie ona jest? O, jest.
Dawać panowie zwika, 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 zwika.
Dawaj, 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 dawaj.
Już ja, ja słyszycie pały, kurwa, już.
No, no kurwa grubo było.
Już kto, ktoś was nie widział?
Eh.
Raczej nie.
Dobra. Jak? Udało się?
No.
Myślę, że tak.
No są tam parę razy kurwa po piszczelu.
A, coś się opierał, długo z nim gadaliście, kurwa.
Trochę tak.
Dobra.
Yy, Ale mam, mamy nadzieję, że sprawa została załatwiona.
Pierdolę.
Jeśli nie, no to będziemy musieli jeszcze raz umówić z nim spotkanie.
Nie, za drugim razem to już nie będziemy się pierdolić, nie?
A drugim razem będzie bardziej bezpośrednie.
Dokładnie. Bardziej bliskie, czułe. Dobra. Wracamy z powrotem do tego magazynu, weź auto, Józek i już jedź na mały, nie?
Dobra.